Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się dodawaniem i odejmowaniem ułamków zwykłych w zakresie sprowadzenia ich do wspólnego mianownika i oczywiście później wykonania danego działania. Piszemy sobie od razu przykład. Zaczniemy od takiego prostego. Jedna druga dodać trzy piąte. I żeby sprowadzić do wspólnego mianownika, to najlepiej jest, jeśli jest to możliwe, oczywiście poszukać mniejszej, mniejszej liczby, bo czasami ta, która stoi w mianowniku, już jest wspólnym mianownikiem dla tej, dla drugiej. Natomiast zawsze ostatecznie wspólnym mianownikiem będzie mnożenie dwóch mianowników, które tutaj mamy, czyli mnożenie w naszej sytuacji dwa razy pięć. Jeśli pomnożymy dwa razy pięć, będziemy mieli dziesięć. I w drugim ułamku również od razu dziesięć piszemy. I teraz e, zapiszę Ci, e, jak, w jaki sposób z dwójki zrobiła nam się właśnie ta dziesiątka. Oczywiście przez mnożenie razy pięć. No, pośrednio zapisaliśmy to na czerwono. Ale zapiszę jeszcze raz. Razy pięć mnożyliśmy nasz, mnożyliśmy nasz mianownik, więc musimy również razy pięć e, pomnożyć nasz licznik. Razy pięć licznik i popatrz, jeden razy pięć to oczywiście pięć. To jest e, dokładnie rozszerzanie naszego e, ułamka zwykłego. I teraz w naszej drugiej sytuacji trzech piątych również. Jak z piątki zrobiliśmy dziesiątkę? No w taki sposób, że pomnożyliśmy ją razy dwa, więc jak razy dwa nasz mianownik, to razy dwa oczywiście nasz licznik. I nasz wynik to sześć. Popatrz, w tym momencie masz już tę sytuację, którą chciałeś, chciałaś, oczekiwałeś, więc mamy dokładnie te same mianowniki, to dziesiątki, w związku z czym mogę zapisać, że będę miała podzielone kawałeczki na dziesięć, czyli w mianowniku dziesięć występuje, a liczniki sobie dodam i mam pięć dodać sześć, to oczywiście jedenaście. Teraz wyciągnę tylko całości. Mam jedenaście kawałeczków pizzy z dziesięciu, które wchodzi na jedną pizzę. W związku z czym na pewno mam jedną całą dużą pizzę i zostaje mi jeszcze jeden kawałeczek z dziesięciu, który nie może być oczywiście w tej jednej pizzy, którą już mam. To taki pierwszy przykład, żeby Ci wytłumaczyć tak dokładnie zrobiony i pokazany. Spróbujemy sobie zatem kolejny przykład i zrobimy dwie trzecie plus pięć ósmych. Teraz znów spróbuj zatrzymać sobie filmik, spróbuj zrobić samodzielnie. Jeśli nie, oczywiście włączę, spróbujemy zatem razem. I tak jak mówiłam w poprzednim e, przykładzie, zawsze ostatecznie mnożenie trzy razy osiem da nam wspólny mianownik. Oczywiście to będzie dwadzieścia cztery, ale warto, bo czasami zdarzają się sytuacje, że mamy po prostu mniejszy i wtedy pracujemy na mniejszych liczbach. Mamy mniejsze prawdopodobieństwo tego, że błąd popełnimy, więc warto poszukać. W naszej sytuacji jednak dwadzieścia cztery pozostawimy, czyli piszę dwadzieścia cztery, dodać dwadzieścia cztery. Dobrze, jak mam to zapisane, w takim razie trzy razy ile da mi dwadzieścia cztery, albo inaczej można to zapytać. dwadzieścia cztery podzielone na trzy to oczywiście osiem, więc mnożę razy osiem, żeby wyszło mi dwadzieścia cztery. Jeśli robię to z mianownikiem, obowiązkowo muszę zrobić to z licznikiem. Pamiętaj o tym, więc razy osiem. dwa razy osiem to szesnaście. Teraz już mamy pierwszy ułamek zamieniony, zaczynamy zatem pracę na drugim ułamku i mamy pięć ósmych, jak z nich robić, zrobić dwadzieścia cztery, oczywiście z mianownika z ośmiu dwadzieścia cztery pomnożone razy trzy i to samo robimy z licznikiem, czyli razy trzy. pięć razy trzy to oczywiście piętnaście. I już w tym momencie mamy właśnie sprowadzone do wspólnego mianownika. Pozostaje nam tylko dodanie tych dwóch ułamków, więc możemy powiedzieć, że mamy dwadzieścia cztery w mianowniku, a w liczniku trzydzieści jeden. I teraz znów mamy trzydzieści jeden kawałeczków pizzy, a na jedną pizzę składa się dwadzieścia cztery kawałki, więc znów na pewno mamy jedną całą pizzę. I teraz w kawałeczkach ile Ci jeszcze zostało, skoro dwadzieścia cztery zabrałeś na jedną całość? Czyli inaczej mówiąc, od trzydziestu jeden odejmij te dwadzieścia cztery i będziesz wiedział, ile kawałeczków Ci zostało. Oczywiście zostało Ci siedem dwudziestych czwartych. I jeśli możesz, to zawsze skracaj i doprowadź tak, żeby był ułamek nieskracalny. A jeśli nie, to oczywiście zostawiamy w takiej postaci na, na tyle, na ile jest to możliwe. Spróbujemy sobie zatem kolejny przykład.
I tym razem zrobimy coś, żebyśmy mieli jakieś całości. Dwie całe i jedna druga, odjąć jedna cała i trzy piąte. Znów popatrz, mamy całości, mamy odejmowanie tym razem i nie mamy wspólnych mianowników. I o ile dwa odjąć jeden byłoby proste, ale my nie wiemy tak właściwie, to w tej części ułamkowej, czy ta jedna druga to więcej czy mniej niż trzy piąte. Oczywiście możemy się tego domyślać, czy w klasie starszej już bez problemu w ogóle sobie to przeliczysz. Natomiast na tym etapie możemy sobie to sprowadzić do wspólnego mianownika i proponuję Ci na takich małych liczbach, żebyś włączył całości do ułamka, czyli zamienił na ułamek niewłaściwy, czyli mamy dwa razy dwa i plus jeden. dwa razy dwa to cztery, plus jeden to pięć, czyli mamy pięć drugich. Odjąć i znów to samo zamieniamy na niewłaściwy, czyli pięć razy jeden, dodać trzy. pięć razy jeden to pięć, plus trzy to osiem. No i oczywiście pięć w mianowniku. Dobrze, to teraz sprowadzamy do wspólnego mianownika dla tych dwoje, czyli dwójki i piątki, wspólnym mianownikiem będzie dziesięć. To teraz dwa razy ile da Ci dziesięć, albo dziesięć podzielone na dwa to oczywiście pięć, więc razy pięć nasz mianownik. I już mamy tą dziesiątkę właśnie zapisaną, więc razy pięć również licznik. pięć razy pięć to dwadzieścia pięć. I teraz idziemy do drugiego ułamka. pięć razy dwa da nam to dziesięć, które już zapisaliśmy, w związku z czym razy dwa również licznik. I mamy osiem razy dwa to szesnaście. Odejmujemy, zatem mamy już sprowadzone do wspólnego mianownika dwadzieścia pięć minus szesnaście to dziewięć dziesiątych. I oczywiście mm, możesz to zapisać ułamkiem dziesiętnym, jeśli już potrafisz, ale możesz również zostawić. Nie mieliśmy tutaj polecenia. Polecenie brzmiało: oblicz, sprowadź właściwie do wspólnego mianownika, więc nie musisz tego robić, ale zapiszemy sobie ułamkiem dziesiętnym również.
Zrobimy zatem jeszcze jeden przykład, tak żebyś tę technikę mógł, mogła sobie poćwiczyć. I pięć szóstych. Od nich odejmiemy sobie trzy ósme tym razem. No i teraz popatrz, w tym przykładzie będzie to bardzo mocno widoczne. Powiedzieliśmy, że wspólnym e, mianownikiem zawsze jest mnożenie e, naszych mianowników, czyli sześć razy osiem to oczywiście czterdzieści osiem. Ale teraz również możesz popatrzeć, że możesz znaleźć sobie wspólny mianownik dla szóstki i dla ósemki, który będzie mniejszy, czyli wielokrotności szóstki i wielokrotności ósemki, takie, żeby się spotkały troszkę szybciej niż w czterdziestce ósemce. Spróbuj poszukać samodzielnie, zatrzymaj na chwilkę lekcję i spróbuj poszukać samodzielnie, czy jest rzeczywiście taka liczba mniejsza od czterdziestu ośmiu, która będzie właśnie dzieliła się przez sześć i przez osiem. Jeśli jeszcze nie znalazłeś, nie znalazłaś, to już właśnie mamy odpowiedź, to dwadzieścia cztery. Jest właśnie taka liczba mniejsza, czyli zawsze zachęcam Cię, żebyś spróbował, zwłaszcza jak masz troszkę większe takie liczby, czterdzieści osiem to całkiem spory e, wspólny mianownik, ale również pamiętaj, że jeśli będziesz pracował na czterdzieści osiem, to nie oznacza, że zrobiłeś, zrobiła się źle. Po prostu będziesz pracował na większych liczbach, a później na końcu i tak przecież będziesz musiał skrócić. Tylko po prostu musisz być troszkę bardziej uważny, uważna, żeby się po prostu nie pomylić, bo pracując na większych liczbach zawsze jest większe prawdopodobieństwo tego. Więc znów sześć razy cztery da nam dwadzieścia cztery, więc razy cztery nasz e, licznik. pięć razy cztery to dwadzieścia. I teraz w drugiej, w drugim naszym ułamku mamy osiem razy trzy daje dwadzieścia cztery, więc razy trzy nasz licznik. trzy razy trzy to oczywiście dziewięć, minus już nam stoi, więc nie, myśl, nie musimy tutaj nic robić. I mamy dwadzieścia minus dziewięć, czyli będziemy mieli jedenaście dwudziestych czwartych. Sprawdzamy, czy możemy to skrócić. Nie bardzo można jedenastkę i dwudziestkę czwórkę skrócić, więc w takiej postaci zostawiamy. I teraz popatrz, pracując jako wspólny mianownik czterdzieści osiem, uzyskałbyś, uzyskałabyś dwadzieścia dwie czterdzieste ósme, a później em, trzeba by było to skrócić właśnie dzieląc przez dwa, bo zawsze ostatecznie zostawiaj ułamek w postaci nieskracalnej.
Dobrze, ja za dzisiaj Ci bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście zapraszam Cię na stronę w w w kropka akademia matematyki kropka com kropka p l, bo tam kursy dla klasy siódmej, ósmej, pierwszej i drugiej. Dzisiaj, za dzisiaj Ci bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia.